Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda proces zakładania krewetkarium. W tej aranżacji wybrałem taki oto korzeń. Niestety jest trochę za duży, dlatego zaznaczam ołówkiem miejsce, w którym należy go troszkę zmniejszyć. Próbuję go przypasować teraz do wymiarów akwarium. Jest to kostka o pojemności 30 litrów. I tutaj możecie zobaczyć pierwsze przypasowanie. O ile dół tego korzenia zmieścił się, to góra już nie za bardzo. Trzeba było wykonać jeszcze kilka modyfikacji. Tutaj pokazuję Wam kilka zdjęć, jak naklejałem tło na tylnią szybę akwarium. I jest to całkiem przydatne, ponieważ takie tło maskuje nam kable, które zazwyczaj zwisają od lampki albo od filtra. W przypadku takiego tła wystarczy spryskać tylnią szybę akwarium wodą, a następnie nalepić folię i kartą kredytową albo wizytówką wycisnąć tą wodę. Następnie staram się ułożyć kamienie, tak żeby to całkiem nieźle wyglądało. Pod te kamienie podsypuję trochę żwirku, żeby nie leżały na samym szkle. Tutaj wybrałem piasek kwarcowy o drobnej gradacji i małym pędzelkiem poprawiam trochę detale. Dosypuję więcej żwirku na przedniej szybie, wystarczy kilka milimetrów, tutaj nie ma sensu dawać grubo tego żwiru. Tutaj kilka grubszych kamyków dla dekoracji i wstawiamy korzeń. Korzeń oczywiście przymocowałem do kamienia z tyłu, tak żeby nie wypłynął, bo na początku to drewno zanim nasiąknie potrafi wypływać. Dodaję kilka gałązek dla lepszego efektu. Oczywiście takie gałązki dobrze jest przykleić. Niekiedy, jeżeli uda się je wcisnąć, to też jest to dobra opcja, żeby zostały w danym miejscu. Dosypuję teraz na tylnią część akwarium podłoże aktywne. W tym akwarium będą krewetki z rodzaju Caridina. Lubią trochę niższe pH, dlatego wybrałem podłoże aktywne. I tutaj małym kubeczkiem dosypuję we wszystkie zakamarki. W takim akwarium zużyłem około 2 litrów podłoża. Dodaję trochę kamyków, tak żeby to podłoże nam nie zsypywało się na przednią część, gdzie jest jasny żwirek. I zalewam akwarium wodą RO.
Część tego podłoża unosi się. Pomimo że spryskałem to wodą, widocznie minęło za mało czasu, a podłoże jest bardzo lekkie. Jest to wersja powder, czyli drobniejszej granulacji. Próbowałem delikatnie sobie z tym poradzić, żeby to odepchnąć do tyłu. To podłoże spadło nam na żwirek, natomiast jest na to sposób. Biorę sobie mały magnesik i po kawałku sprzątam to podłoże. Natomiast jest to wersja dla cierpliwych. Jeżeli komuś się nie chce lub nie ma czasu, wystarczy wziąć wężyk akwarystyczny, odessać to podłoże, dosypać świeżego żwirku i będzie elegancko. Tak się prezentuje korzeń plus kamienie. Akwarium już jest zalane, natomiast pomysł na to akwarium jest taki, żeby zrobić dark start. Nie będziemy na razie używać oświetlenia przez 2 tygodnie. Dodamy bakterii nitryfikacyjnych i poczekamy, aż akwarium zacznie stopniowo dojrzewać. Na razie nie będziemy uruchamiać oświetlenia, ponieważ to może spowodować wzrost glonów, a przez pierwsze 2 tygodnie bakterie muszą się rozwinąć. Będzie to troszkę stabilniejszy start. Sprawdzimy w następnym odcinku, jak taki start się udał.